Cześć, mam do sprzedania taki oto instrument. Jest to Sterling Short Scale, gitara kupiona w wrześniu albo październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przez większość tego czasu instrument tak naprawdę przeleżał u mnie jako instrument rezerwowy. Grałem na nim, myślę, że kilkanaście razy w tym czasie, więc gitara w zasadzie, w zasadzie wygląda jak praktycznie nowy całkowicie instrument. Dołożyłem do niej mosiężne siodełko, żeby troszkę rozjaśnić brzmienie i palisandrową, chyba palisandrową rampę, bardzo ładnie profilowaną. To wszystko wkładał Zbyszek Wiącek z Mielca, świetny lutnik, i też był zrobiony szlif progów, także gitara nawet w wysokich pozycjach brzmi bardzo czytelnie. Jest to gitara pasywna, więc nietypowo jak na instrumenty Music Manowate. I co ma? Tutaj ma podbicie głośności i głośność. Tutaj ma trójpozycyjny, gałkę trójpozycyjną. Wydaje mi się, że to jest rozdzielanie cewek i całość. A tutaj ma tony, więc nie ma tego za dużo. Pokażę Wam teraz tak bardzo króciutko kilka próbek brzmienia w trzech różnych ustawieniach. Dobra? Ustawienie pierwsze. Nagrywam na takim Nuxie. To jakość tego nie jest najlepsza. Powiem szczerze, że znacznie lepiej brzmi po prostu ze wzmacniacza, no ale chciałem to nagrać tak, żeby nie nagrywać telefonem wzmacniacza, bo to by zupełnie nie miało sensu. Wszystko jest wyzerowane w zasadzie, więc powinno być ok. Dobra, no i ustawienie pierwsze, czyli głośność mamy na maksa, pierwsza pozycja i tony na maksa. To jest pozycja pierwsza. Pozycja druga, czyli tak samo głośność na maksa, tony na maksa.
Nie wiem, jak to brzmi, ale, ale może będzie brzmiało całkiem dobrze. Troszkę może zgłośnie. Dobra, i ustawienie trzecie, bez zmiany tutaj pozostałych ustawień. Najbardziej to brzmienie jest, w zasadzie brzmi trochę, jakby było aktywne, szczerze mówiąc. Ja na początku tak nawet myślałem, ale ono jest też pasywne, tylko jest po prostu na całym humbuckerze i taki jest efekt. Dobra. No, jeżeli zdejmiemy tony, to robi się taka fajna buła, więc jest naprawdę spoko. Tu oczywiście zdjąłem tony całkowicie. W zasadzie tyle. No jak zrobimy ten, to podbicie, to tu już pewnie będzie trochę przesterowywać, ale wtedy rzeczywiście też fajnie to, bardzo fajnie to gada. Instrument jest bardzo wygodny, bardzo przyjemny do grania. I jeszcze Wam tylko pokażę różnicę w wielkości, bo myślę, że to jest dosyć istotna sprawa, więc sekundeczkę. O, teraz stoję sobie. Tak to mniej więcej wygląda, więc różnica jest duża przy standardowym jazz bassie, a, a tym shorcie. Natomiast no, moc jest potężna i fajny bardzo instrument. I doinwestowany też konkretnie. Więc jakby ktoś był zainteresowany, to piszcie proszę. No, pozdrawiam.